Podczas Orszaku Trzech Króli w Warszawie uwagę tysięcy uczestników przykuł nie tylko barwny pochód, ale także zachowanie prezydenta Karola Nawrockiego. Gdy reporterka T V Republika zapytała go, jak się czuje widząc tak ogromny tłum, odpowiedź była zaskakująco krótka. Zamiast rozwinąć myśl, prezydent przerwał rozmowę i oznajmił, że właśnie w tym momencie chce pójść do ludzi. Kamery zarejestrowały, jak odchodzi od dziennikarki i kieruje się w stronę uczestników orszaku, witając się z nimi bez pośpiechu. Ten gest natychmiast wywołał falę komentarzy. Jedni uznali go za symbol bliskości z obywatelami, inni za świadomie zaplanowany sygnał polityczny. W kilka sekund Nawrocki zmienił narrację wydarzenia, pozostawiając więcej pytań niż odpowiedzi. Czy był to spontaniczny impuls, czy przemyślany ruch? To właśnie ten moment stał się jednym z najbardziej komentowanych obrazów tegorocznego orszaku.